Cześć wszystkim, ja jestem Zuza, oglądacie kanał Pożeraczka Książek i dzisiaj przychodzę do Was z T B R-em na jesień. I mój T B R na jesień będzie taki mocno monotematyczny, że tak można powiedzieć, bo będę czytać kilka serii, które opowiadają o tym samym uniwersum i są od jednego autora, a tak naprawdę od autorki, i mam na myśli yy, serię Dary Anioła, Diabelskie Maszyny, mm, Najstarsze Klątwy, bo to akurat jest dla mnie nowość. I jeżeli uda mi się dorwać w fajnej cenie bądź gdzieś używane, to też będzie to seria, gdzie są chyba trzy książki i jest tam Pani Nocy i coś jeszcze. No i oczywiście autorką jest Cassandra Clare. I po kolei. Diabelskie Maszyny. Pierwsza część Mechaniczny Anioł, druga część Mechaniczny Książę i trzecia część Mechaniczna Księżniczka. One opowiadają historię, znaczy może tak, pierwszy tom zaczyna się od momentu, kiedy Tessa Gray, która jest szesnastolatką, żyje w wiktoriańskiej Anglii. Mm. Z plotem wydarzeń dowiaduje się, że wszystkie legendy, potwory, demony, czarownice i tak dalej są prawdziwe, a przed złymi demonami chronią nas nocni łowcy, czyli po angielsku Shadowhunters, i ona na nich wpada. Yy, tam z tego, co dobrze pamiętam, yy, zamieszkuje też razem z nimi w tym angielskim instytucie i tak to się rozgrywa. I Tessa jest główną bohaterką tych trzech części i tam jest jeszcze Will i Jem, więc to są wydarzenia poprzedzające jakby główną serię, do której teraz przechodzę, i są to oczywiście Dary Anioła. Pierwsza część Miasto Kości, od razu uprzedzam, wszystkie okładki z tych serii mam w ogóle kompletnie inne, także jeżeli ktoś chce mi to wyrzucić, to ja też na tym cierpię, ale po prostu no nie było jak inaczej. Pierwsza część Miasto Kości, druga część Miasto Popiołów, trzecia część Miasto Szkła, czwarta część Miasto Upadłych Aniołów, piąta część Miasto Zagubionych Dusz oraz szósta część Miasto Niebiańskiego Ognia. I w tej serii główną bohaterką jest Clary Fray, bądź Clarissa, jak kto woli.
Ona tutaj też chyba ma szesnaście albo siedemnaście lat i na początku mamy ją i jej kolegę Simona, z którym przyjaźni się od dzieciństwa, i Clary chce się dostać na Akademię Brooklyńską Akademię Brooklyńską Akademię Sztuki i jest normalną szesnastolatką, czy tam siedemnastolatką, już nie pamiętam, wiedzie normalne życie i tak samo jak Tessa myślała, że wszystkie demony, potwory, wiedźmy, czarownice, czarnoksiężnicy są po prostu wytworem wyobraźni, istnieją tylko w książkach, grach, serialach i innych takich typu rzeczach. No, ale splotem wydarzeń nat- natknęła się na Jace'a, który jest w ogóle zdziwiony, że ona go widzi, ponieważ szybko dowiadujemy się, że nocni łowcy używają run, które mm, pozwalają im mieć te wszystkie nadludzkie, że tak powiem, zdolności. No i jedną z tych run jest właśnie runa niewidzialności, która działa na przyziemnych, czyli osoby, które tymi ani demonami, ani nocnymi łowcami nie są. I on jest bardzo zdziwiony, ponieważ w Nowym Jorku zna wszystkich nocnych łowców, a skoro ona go widzi, kiedy on ma aktywną tą runę jakby niewidzialności, to ona też musi być albo nocnym łowcą, albo demonem. Yy... No i tak. Jej kolega Simon jest bardzo zdziwiony, ponieważ Clary zaczyna gadać z powietrzem, czyli po prostu z niewidzialnym Jace'em. No i potem Clary jakby znajduje się w instytucie tak samo jak Tessa poprzednio, tylko że to się dzieje w Nowym Jorku. To jest Ameryka, a nie Anglia, tak jak było w Diabelskich Maszynach. I, i ogólnie Tessa, a Clary to mam wrażenie, że też są w ogóle inne, że tak powiem, osobowości, bo jeżeli chodzi mm, o serię Diabelskie Maszyny, to ja z tego czytałam tylko pierwszą część, ale też za cholerę nic nie pamiętam. A jeżeli chodzi o Dary Anioła, to ja chyba czytałam tylko dwie części, a bardzo chciałam przeczytać jakby wszystko. Więc mam teraz taki, że tak powiem, kop do działania i motywację. Ale ogólnie jeszcze tutaj poza właśnie Clary, która jest główną bohaterką, Simonem, jej najlepszym przyjacielem, który notabene się w niej podkochuje i to wiemy akurat od początku, Jace'em, mamy też rodzeństwo. Jest to Isabel oraz Alec. I też taką bardzo ważną postacią drugoplanową jest Magnus, który jest najwyższym czarnoksiężnikiem Brooklynu. No i tam jeszcze jest mama od Clary, która jest jakby jej jedyną rodziną, ponieważ Clary miała ojca, który zginął, jak ona jeszcze chyba się nawet nie urodziła, albo ona się w ogóle rodziła i on umarł, wjechał w Drzewo. Miał po prostu wypadek samochodowy. I jeszcze jest ich przyjaciel rodziny, Luke, który jest policjantem. Tak? Dobrze pamiętam, Luke? Tak. No i to są w sumie wszystkie postacie, które trzeba znać na początek, znaczy, które poznajemy na początku w ogóle tej serii. Yy, Z Pani Nocy nie wiem nic, ale nie wiem, czy uda mi się ją przeczytać w T B R-ze jesiennym, bo mam zamiar przeczytać to wszystko tak mniej więcej, no może nie do początku grudnia, bo nie zdążę na pewno, bo tego jest chyba trzynaście książek. Czekajcie, raz, dwa, trzy. Tu mamy dziewięć, tu mamy dwie, ale z tego chyba jeszcze jest więcej. No to myślę, że tak do piętnastu książek na pewno będzie tej serii, którą ja bym chciała ogarnąć, bo tam jeszcze w ogóle po Pani Nocy i tych dwóch innych książkach to są jeszcze trzy kolejne, jest jakiś łańcuch złota, łańcuch miedzi, łańcuch z-, z żelaza, a to też jest uniwersum Nocnych Łowców, więc tego jest multum po prostu, multum. A ta seria mm, Najstarsze Klątwy, to mam dwie części i one są nowiutkie, kupiłam je na jakiejś wyprzedaży w wydawnictwie Wydaje Nam Się. Czy księgarni Wydaje Nam Się? Nie, księgarni Wydaje Nam Się. I one opowiadają losy Magnusa i Aleka Lightwooda, czyli tego jednego mm, z braci, bo Alek i Izabel są biologicznym rodzeństwem, ale jako że Alek, Izabel i Jace dorastali przez całe dzieciństwo praktycznie y, razem, to oni się traktują wszyscy jak rodzeństwo. Po prostu Jace też jest ich bratem. No. I tutaj te dwie książki opowiadają właśnie losy Aleka i tego czarnoksiężnika Magnusa. Ja chcę jakoś ładnie pokazać te okładki, bo one są bardzo ładne, bo one są odblaskowe troszeczkę. O, tu jest takie ładne ujęcie. Psy mi lecą do mnie i tutaj jest takie drugie. No, jeszcze Wam tu na pewno wstawię resztę części z serii Najstarsze Klątwy. Tu się pojawią. Yy, seria Pani Nocy i tam te dwie kolejne. Tu też się pojawią. Zaraz Ci wezmę. Uspokój się. I ta seria z Łańcuchem Złota i też chyba tam są jeszcze dwie książki, to też tutaj wkleję, żebyście wiedzieli w ogóle, o czym do Was mówię. I jeżeli chodzi o mój T B R, to właśnie wszystko. Tak naprawdę mogłabym się zmieścić w dwóch minutach i po prostu powiedzieć, że mam zamiar przeczytać całą serię od Cassandry Clare, która zawiera w sobie Nocnych Łowców i po prostu powiedzieć wszystkie te tytuły, ale fajnie chyba jak Wam pokazałam to, co ja mam i opowiedziałam mniej więcej, jak to tak wygląda.
No, moje psy tam, wiecie, nie zwracają na to uwagi. Tak, i to by było na tyle. Taki szybki film, dziesięć minut się zmieściłam. Czy wy możecie, proszę? Dajcie mi dokończyć. Dziękuję. Yy, także piszcie mi, jakie wy macie plany na T B R jesienny. Czy według Was uda mi się przeczytać w ogóle wszystkie książki, o których powiedziałam? Ja mam nadzieję, że tak, ale raczej do końca nie jestem pewna. Mam nadzieję, że przeczytam chociaż połowę z tego, biorąc pod uwagę, jak ostatnio mi idzie czytanie, czyli troszeczkę słabo. I napiszcie w ogóle, czy bierzecie udział ogólnie w T B R-ze jesiennym, czy tylko jakby rozbijacie sobie to po prostu na październik, listopad, grudzień, czy w ogóle nie robicie T B R-ów. O, może w ten sposób. Dobra, ja kończę. Już mówię to chyba z czwarty raz, także do zobaczenia, miłego dnia bądź nocy, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, miłego czytania i do następnego odcinka. Cześć!